Ladzik. Tak? A gdybym umarła, to ty byś się ożenił jeszcze raz? Cóż to za absurdalne pytanie, kochanie. Hmm. Ale bo... No... To no, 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 zupełnie... A abstrakcyjnie a rozpatrując to twoje pytanie. No prawdopodobnie bym się ożenił. Aha. To gdzie byście spali? No, w dalszym ciągu teoretyzując, no gdzie byśmy mieli spać? No, spalibyśmy w naszym łóżku, ponieważ mamy tylko jedno łóżko w naszej jedynej sypialni. Mhm. A moje zdjęcia? No, co twoje zdjęcia? No pewnie zamieniłbym na jej zdjęcia. No, nie spalibyśmy pod twoimi zdjęciami. No to pewnie by grała moimi kijami golfowymi, tak? <laughs> Ale skąd? Ona jest leworęczna.